Nie każda frustracja w pracy musi kończyć się wypowiedzeniem. Czasem to nie firma jest problemem, a sposób, w jaki pracujesz. W tym odcinku pokażę Ci siedem konkretnych sygnałów, które wskazują, że warto przyjrzeć się stylowi działania, zanim zaczniesz przeglądać oferty zatrudnienia. Zamiast rzucać wszystko i wyjeżdżać w Bieszczady, możesz odzyskać wpływ, efektywność i satysfakcję z pracy. Bez rewolucji, za to z konkretem i spokojem. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Przejdźmy przez siedem sygnałów, które wskazują, że warto zmienić podejście do pracy, a nie od razu rozglądać się po rynku za nowym zatrudnieniem. Zaczynajmy. Sygnał pierwszy. Pracujesz coraz więcej, no ale kończysz z poczuciem, że w zasadzie to nic przez ciebie nie zostało zrobione. Ten sygnał pojawia się, gdy dni mijają w trybie zajęty, ale niekoniecznie produktywny. Dużo klikania, spotkań, odpowiadania na Teamsach, ale nic takiego jakiegoś strategicznego nie zostało domknięte. To często znak, że sposób pracy jest reaktywny, polegający na ciągłym gaszeniu pożarów. Co z tym zrobić? Wprowadź codzienny piętnastominutowy rytuał planowania z jasnym celem dnia. Zastanów się rano, jakie jedno duże zadanie chcesz dziś zrobić, na przykład aktualizację jakiegoś raportu, i jakie dwa mniejsze. Wrzuć sobie rano sześćdziesiąt minut na pracę głęboką, bez maila i bez komunikatorów. Zablokuj sobie te sześćdziesiąt minut w kalendarzu. Efekt? Zaczynasz pracować proaktywnie, zaczynasz czuć, że kontrolujesz dzień, a to może podnieść satysfakcję i radość z pracy. Sygnał drugi. Zmieniasz narzędzia częściej niż zadania. Notujesz w trzech aplikacjach, zapisujesz zadania w czterech miejscach. No a pliki masz porozrzucane po wielu folderach, co powoduje, że ciągle czegoś szukasz. Chaos narzędziowo-plikowy to często maska dla braku struktury. Tu nie chodzi o to, że OneNote jest zły, a na przykład Notion jest lepsze. Problem to brak jednej spójnej metody pracy. Wybierz jedno narzędzie, główne, do zarządzania zadaniami, na przykład Todoist, ja z niego korzystam, no albo jakiś planer, dowolne inne. Stwórz hierarchię folderów, w których trzymasz pliki. Ustal czas w tygodniu na przegląd systemu i porządkowanie, najlepiej piątek, gdzieś pod koniec dnia. Im prostszy system, tym większy spokój głowy i mniej frustracji, a przy okazji spora oszczędność czasu. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, ile może go uciec w ciągu dnia na szukaniu plików czy jakichś notatek. Sygnał trzeci. Multitasking stał się normą. Piszesz maila, słuchasz spotkania, odpowiadasz na czacie, a w międzyczasie jeszcze aktualizujesz plik. Wszystko na raz. No i wszystko niestety po łebkach. Multitasking nie jest supermocą, to najczęściej oznaka przeciążenia i braku priorytetów. Wyłącz powiadomienia w Outlooku i Teamsach. Pracuj zgodnie z zasadą jeden kontekst, jeden czas. Robienie jednej rzeczy na raz to nie jest lenistwo, tylko strategia. Efektywnie pracują ci, którzy pracują uważnie. Robienie pięciu rzeczy na raz powoduje, że tracisz sporo czasu na przełączanie się pomiędzy kontekstem i zwiększasz swoją szansę na popełnienie błędu. Sygnał czwarty. Wykazujesz postawę dostępności dla firmy nawet po godzinach pracy. Jeśli telefon służbowy miga do ciebie o dwudziestej pierwszej, a ty czujesz wyrzuty sumienia, że nie odpiszesz, No to to niestety nie jest znak zaangażowania. To znak braku granic. I to nie firma musi je ustawić, ty możesz. Ustal godziny pracy, komunikuj je i egzekwuj. Włącz tryb nie przeszkadzać na służbowym sprzęcie. Naucz zespół, że nie wszystko wymaga natychmiastowych reakcji. Wiem, że może to dziwnie brzmieć, ale to naprawdę jest do zrobienia. Jeśli jasno komunikujesz zasady i ich przestrzegasz, ludzie dookoła będą je szanować. Czasem zmiana sposobu pracy to po prostu powiedzenie zdrowego nie. Może myślisz, że u ciebie to nie zadziała? No to sprawdź. Sygnał piąty. Nikt nie zrobi lepiej niż ja, więc no muszę zrobić wszystko sam. To klasyka u top performerów, którzy wypalają się szybciej niż reszta. Jeśli nie delegujesz, nie uczysz innych, tylko bierzesz wszystko na siebie, nie potrzebujesz nowej pracy, tylko nowego podejścia do zaufania. Jeśli masz pod sobą zespół, to możesz delegować innym część zadania, nie musisz od razu całego naraz. Zbuduj checklisty i szablony, one ułatwiają oddanie pracy dalej, bez względu na to, czy masz pod sobą wcześniej wspomniany zespół, czy na przykład ktoś będzie musiał cię zastępować, bo pójdziesz na urlop, no albo na przykład zachorujesz. Zmień podejście z szybciej zrobię sam na zbuduję zespół, który zrobi to dobrze, a ja będę mieć czas na inne zadania. Pamiętaj, no, lider nie robi wszystkiego sam. Potrafi ogarnąć tematy tak, aby wszystko działało. Sygnał szósty. Brakuje ci przestrzeni na rozwój. Czujesz się w pracy jak za taśmą produkcyjną? Zadanie, realizacja, zadanie, realizacja i tak dalej. Stoisz w miejscu? Wcale nie musisz od razu rzucać etatu. Możesz zmienić układ sił w ramach tego, co masz. Poszukaj przestrzeni do usprawnień na twoim stanowisku pracy, na przykład usprawnienie procesu aktualizacji jakichś raportów, wprowadzenie nowych metod analizy danych. Możesz poszukać mentora w organizacji, zapytaj H R o programy mentoringowe, albo weź sprawy w swoje ręce. Czasem wystarczy jeden lunch w miesiącu z jakąś inspirującą osobą z firmy. Wygospodaruj sobie godzinę w tygodniu na czas strategiczny, czyli czas na zastanowienie się, jak działać. Na czas operacyjny poświęcasz pewnie pozostałe trzydzieści dziewięć godzin w tygodniu, nie? Przestrzeń na rozwój nie pojawi się sama, trzeba ją sobie wywalczyć sposobem, nie siłą. No i sygnał siódmy. Coraz częściej fantazjujesz o ucieczce, ale no nie do końca masz plan, jak to zrobić. To jest ostatni sygnał, taki mentalny. Myślisz o zmianie pracy, ale nie masz pomysłu, co dalej. Czujesz złość, wypalenie albo pustkę. No i to właśnie znak, że nie chodzi o firmę. Chodzi o twój obecny sposób pracy i o to, jak on na ciebie działa. Co robić? Wypisz wszystko, co działa i co nie działa w obecnym układzie twojego stanowiska. Zrób audyt energii, które zadania cię ładują, a które wysysają z ciebie energię. Zastanów się, co jesteś w stanie zmienić, zanim uciekniesz. Czasem wystarczy tydzień refleksji, która będzie dziać się w twojej głowie bez strat dla pracy. Taki tydzień może pozwolić ci odzyskać kontrolę nad karierą i przywrócić radość z działania. Podsumujmy. Jeśli czujesz, że mimo pracy na pełnych obrotach efektów brak, to pierwszy sygnał. Jeśli ciągle zmieniasz narzędzia, pracujesz przy pomocy multitaskingu i wykazujesz dostępność dwadzieścia cztery na siedem, to sygnały kolejne.
Gdy nie delegujesz, nie masz czasu na rozwój i fantazjujesz o odejściu bez planu, jak to zrobić, to oznacza, że czas nie na zmianę pracy, a na zmianę podejścia do niej. Wprowadzenie codziennego planowania, prostych zasad, ograniczenie multitaskingu czy stworzenie przestrzeni na delegowanie i naukę, to wszystko może zmienić Twoją codzienność bez potrzeby rewolucji. Warto najpierw przyjrzeć się temu, jak pracujesz, zanim uznasz, że trzeba uciekać. Bo często problem nie tkwi w firmie, tylko w tym, że za długo działamy na pełnym autopilocie. Bądź osobą otwartą na rozwój i naucz się wykorzystywać pełnię możliwości Excela. Sprawdź kurs, który dla Ciebie przygotowałem na stronie w w w kropka zaawansowany kropka p l, link w opisie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!